Dzień dobry. Dzisiaj chciałabym trochę porozmawiać o dzieciach i o młodzieży. Jakoś się z nimi nie rozumiem, nie potrafię z nimi rozmawiać. Mam sama 6 wnuków w wieku od 20, prawie od 21 lat do 8, nie, do 10, że Marii ma już 10. No i jakoś nie potrafię się z nimi dogadać, z tymi dorosłymi już nie potrafiłam się dogadać, gdy były małymi dziećmi, gdy byli małymi dziećmi i nie potrafię się dogadać dzisiaj. Jakoś ich nie rozumiem. Są jakoś, ja nie wiem, przemądrzałe, ale głupie przemądrzałe, bo żeby te ich odzywki, jakieś komentarze na to, co się mówi, żeby były jakieś logiczne, to jeszcze bym się zgodziła, ale nie mają racji, a są przekonani, że mają rację i są przekonani, że ta ich racja zawsze jest słuszna. Nie wiem, świat dziwaczeje właśnie przez to, że ludzie się tak bardzo zmieniają. Moje dzieci jakoś jeszcze zdążyłam porządnie wychować na stare jakieś stare reguły. Jak przyjechaliśmy tutaj do Niemiec 30 lat temu, to zauważyłam, że tutaj zupełnie inaczej dzieci się chowa. Moja córka miała wtedy 10 lat, uciekła mi z domu, bo jakiś zespół przyjechał z zagranicy, taki zespół piosenkarski, i ona mi rychło rano o 8 już poszła. Ja o 8 wieczorem zaczęłam jej szukać po koleżankach wszędzie, gdzie tylko to możliwe. Zadzwoniłam nawet na milicję, przyjechała milicja, zabrali jej zdjęcie i zaczęli jej szukać, a ja nie wiedziałam, gdzie ona jest. No i przyszła do domu po godzinie 22. No, w tym czasie akurat znowuż był ktoś z milicji u nas, a on cały czas inne radiowozy jej szukały. No i ucieszyłam się naturalnie, że nie krzyczałam na nią. Byłam szczęśliwa, że wróciła do domu, że jest żywa i cała, że nic jej się nie stało. I mówię, gdzieś te dziecko była? Ona mówi, no bo ten taki zespół taki i taki tam przyjechał i ja byłam na Tondorfie właśnie przed telewizją, budynkami telewizji, na nich czekałam. No i proszę Państwa, co tu zrobić? Potem długo nie trwało, coś znowuż tam było i także jednych z tych moich córek jakoś tam, że no dostała lanie, muszę przyznać, a ona mi zagroziła policją, że pójdzie na milicję, zgłosi i będę ukarana. No i wtedy właśnie zrozumiałam, że tutaj inaczej się dzieci chowa.
I one zaczynają robić to, co im się podoba. No ale ze mną tak trochę inaczej było. Ja byłam dosyć twardo wychowana i tak starałam się raczej wychować też moje dzieci, żeby coś z nich wyrosło. Dzięki Bogu udało mi się. Jestem bardzo szczęśliwa i bardzo dumna z moich wszystkich dzieci. Co z tą dzisiejszą młodzieżą? No nie rozumiem im. Pracowałam w handlu ostatnie 10 lat tutaj w Niemczech. No i nawet nie rozumiałam się z dziećmi, które przychodziły do sklepu po zakupy, to znaczy się do kasy płacić, bo jakieś to wszystko było pyskate, głupio pyskate, jakieś głupie maniery, nawyki. Nie miał żadnego respektu, nie mieli i nie mają żadnego respektu przed dorosłymi. Jeżeli za głośno się zachowywali w kasie, bo była ich cała grupka, więc zwróciłam uwagę, przepraszam, zwróciłam uwagę, bo nie mogłam słyszeć, co klient ze mną rozmawia. No i zamknij mordę. No w ten sposób, no, zamknij mordę. No ja, no, co tu można odpowiedzieć? Jeżeli coś powiem, no to dostanę więcej głupich odpowiedzi i skończy się nie wiadomo jak. Nie wiem, może wy macie jakieś racje, jakieś przykłady? To proszę, napiszcie. I może macie jakąś radę, jak z tymi dziećmi i z tą młodzieżą postępować. Jeżeli wnuki do mnie przyjdą, co się bardzo, bardzo, bardzo rzadko zdarza, no to wtedy, proszę Państwa, jak to wygląda. Komórka i siedzą tylko i komórkę mają w ręce. Nieważne, co ja mówię, jeżeli tam parę razy o coś zapytam, to aha, ja, aha, aha. To jest wszystko. I to by było, proszę Państwa, na tyle. Nie rozumiem dzieci, nie rozumiem młodzieży, nie rozumiem rodziców, którzy ich wychowują, nie rozumiem przepisów, jakie są w państwie. Co z tych ludzi może dobrego wyrosnąć? Jaka przyszłość ich czeka, a jaka przyszłość czeka ich dzieci? Bo przecież oni będą jeszcze gorsi, bo są wychowani już bez jakichkolwiek nakazów, zakazów, no więc ich dzieci będą zupełnie Na ulicy wyrastali. Żegnam się z wami. Smutny jakiś ten filmik, ale taka jest prawda. Nie wiadomo, co robić. Pozdrawiam wszystkich serdecznie i zapraszam do następnych filmów. Będę wam opowiadała o tym, jak przyjechałam do Niemiec, kiedy przyjechałam, jak to było kiedyś tutaj, jak się żyje dzisiaj i czy chciałabym wrócić do Polski. Tym akcentem kończę i proszę Was, jeżeli się Wam filmik podobał, to dajcie łapkę w górę. Jeżeli Wam się nie podobał, no to dajcie paluszek w dół. Subskrybujcie mój kanał, proszę. Będziecie dostawali wiadomości, kiedy będę nagrywała następne filmiki. Może Was zainteresują. Do zobaczenia w następnych. Pa, pa!